Witam, Zuzulu. Posłuchaj, jeżeli chodzi o sam fakt dobierania małżeństw, no to przecież mamy Indię. No, przecież to trzeba wziąć pod uwagę, że to jest ogromna społeczność i tam nie ma mowy o innym dobraniu. Zresztą każdy tylko się rodzi, automatycznie ma robiony horoskop, bo rodzice muszą wiedzieć, co będzie, jak, co będzie z dzieckiem, jak je kształtować, w jakim kierunku. I to w Indiach się robi. W dodatku znowu ten fotel trzeszczy. To jest podstawa jakby hinduskiej egzystencji, ale nie tylko i Hindusi, wiesz, właściwie każdy król, właściwie wszystkie osoby na jakimś takim już świadomym stołku robią to. Wiesz, ja przecież mojej pracy gro to jest właśnie małe dzieci. Znaczy nie mówię gro, bo to nie jest prawda, że gro, no to jest jakieś 20% mojej pracy, no bo w sumie właściwie nie wiem, co nazwać moją pracą, tak, ale chociażby pod ustawianie dzieci jak i to przychodzą z bardzo, znaczy już z niemowlakami, ja najbardziej lubię ten moment, bo po pierwsze, bardzo łatwo jest zaznaczyć pierwszy rok życia. Ten pierwszy rok życia, a właściwie te pierwsze 3 lata stanowią o całej egzystencji, przyszłości dziecka. Bo to jest przede wszystkim struktura, bycie, istnienie, funkcjonowanie. Czego brakuje w organizmie, to wszystko widać. I na co mają zwrócić uwagę, i w jakim kierunku świadomość nasza idzie. Czy to jest dziecko filologiczne, czy matematyczne, to jest wspaniała rzecz. Kosmogram wtedy otwiera zupełnie, zupełnie inne przed rodzicami perspektywy. I jednocześnie, no co tu ukrywać, ale przecież jeżeli jesteśmy rodzicami, to chcemy wiedzieć, czy mamy iść drogą na przykład chociażby, co jest skrajne, <laughs> ale prawdziwe, drogą muzyka i tworzyć tego muzyka, czy tworzyć kompozytora w tej muzyce, czy tworzyć na przykład wielkiego pianistę, czy skrzypka, czy... A to jest i to starsi muzycy mogą potwierdzić, bo niektórzy wiedzą, jak wpłynął kosmogram na nich, bo jeden z profesorów tworzył kosmogramy i Oni, jego uczniowie, tworzyli potem dalej swoją karierę. Ale nie tylko, chociażby w sztuce, plastyce, rzeźbie. To jest bardzo ciężka praca, ale jednak przecież widać fantastycznie lekarza, widać fantastycznie chociażby człowieka prawa, prawnika, ale nie chodzi mi tutaj o prawo, tylko bardziej o nieładne słowo użyję, ale człowieka, który dyktuje prawo, na przykład chociażby no, przywódcę jakiegoś. Miałem do czynienia akurat z takim dzieckiem i mówię, proszę panią, ale to będzie wielki przywódca i tutaj trzeba bardzo uważać, trzeba to, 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 to kształcić tak, tak, tak. Po 3 latach zadzwoniła mama i mama powiedziała w ten sposób: panie Ryszardzie, miał pan 100% racji. On jest szefem całego podwórka. Mało tego, poszedł do żłobka i tam rządził. Mało tego, naprawdę ma wielkie predyspozycje. Przepraszam, muszę na chwilę odejść, muszę wyłączyć wodę, bo gotuje się. Będzie zaraz taki gwizd. Już jestem. Bo czajnik jest niemiłosierny, trzeba go wyłączyć. Będzie inaczej strasznie mocno krzyczał. Ale zostawmy to. I teraz, jeżeli dobieramy te dzieci, mamy te kosmogramy i te kosmogramy tych dzieci zostają od tych astrologów. Ci astrolodzy po prostu przekazują sobie tak, tak jest w Indiach i tworzą te pary, tak, bo wiesz, w Indiach jest troszeczkę inaczej, łączy się, ci narzeczeni nie wiedzą, ale że się spotkają. Ale o dziwo, przecież te małżeństwa funkcjonują i w Indiach jest, mimo to, że ci astrolodzy, nie słyszałem, żeby w Indiach były jakieś takie dziwne działania, na przykład patologiczne. Jednak te kobiety kochają tych mężów. Te dzieci są fantastyczne. Nie są to osoby odosobnione przypadki, bo my patrzymy na Indię z punktu widzenia naszej wyobraźni, ale kiedy człowiek jest w tych Indiach, jednak to wszystko się kręci. Jest to, jakby nie było, drugie mocarstwo co do wielkości i zaludnienia, ale i także mają własne satelity, mają własne ogromne uczelnie. I jest to naród wielkich kontrastów, ale jednocześnie czegoś doskonałego, wolnego wyboru, wolnego, świadomego wyboru. I mało tego, że świadomego wyboru, to jest kraj, gdzie Istnieje się i istnieje się na bardzo wysokim poziomie. Więc ja osobiście bardzo to sobie cenię, bo to jest chyba najważniejsza rzecz, więc jeżeli tam dobór tych małżeństw występuje i trzeba by było ale robić na przykład tak jak w Indiach, na przykład przyjdzie, przypuśćmy, epoka, no to astrolodzy będą po prostu tak samo funkcjonować jak tu przecież tam. Oprócz tego na przykład mamy przecież te świątynie liści palmowych, tak, te przepowiednie z liści palmowych, potem następnie przecież astrolodzy funkcjonują i tak samo jest przecież w Azji, całej Azji właściwie astrolodzy przewodzą i w buddyzmie też astrolog jest potrzebny po to, żeby wyznaczył chociażby miejsce, gdzie i sprawdził ten kosmogram, jak to przejdzie, jak ta reinkarnacja pójdzie. I to jest zupełnie normalne. A czy tu w Europie się tak stanie? Tak jak powiedziałem na samym początku, wśród tych rodzin królewskich, wśród tych rodzin świadomych jest to zupełnie normalna rzecz. To jest kolej losu, po prostu kolej losu. To chyba wszystko, no bo astrologia jest dziedziną, która po prostu pomaga nam w egzystencji, a egzystencja jest podstawą bytu człowieka. Jeżeli byt, no to chcemy być albo nie chcemy być, chyba że ktoś nie chce. Ale to on nie musi się wtedy udać do astrologa, tylko niech się uda zupełnie w innym kierunku. Do zobaczenia i zapraszam. No to jest takie pytanie, bo na pytanie padła taka wypowiedź i ja szybciutko stworzyłem tę moją wypowiedź. Bo jak zawsze ta wypowiedź nigdy nie jest do końca. Nigdy nie jest do końca, bo zawsze ten koniec gdzieś jeszcze musi być i istnieć. Do zobaczenia i zapraszam na dalszy ciąg oczywiście opowieści. No tym razem już o astrologii. <laughs> Ale przecież no o czym by innym. Do zobaczenia.